Karol, przedstaw się tu, kurwa, teraz chłopakom.
Jestem dobry chłopak z Czarnowa.
No i jedziesz. Dalej.
A ty skurto on dowiabać, ma tylko najebana kompania, wa więcej, bury i męty, bury i męty, najebana kompania, wa... Wiesz, kto się buje tą gablotą, wiesz kto to. Kto się... Nie kurwa, nie... Cały świat, cały świat, popierdolony silni cię kręcają, psa przyjmą porwiodu. Uważaj na me słowa, pierdoli się ludziom, naprawdę się dzieją. Cały świat, cały świat, popierdolony się... Jebać, jebać policję, jebać straż miejską, skurwysyn chuj. Chuj w dupę skurwysynów, jebać policję, jebać miejską, pierdolić skurwysynów. <laughs> Jebać i kurwa!
Brawo, Karol. Jeszcze coś zaśpiewasz szybko? Minkę weź taką teraz, taką prze. Taką prze. Jeszcze raz.
Min. I ostatnia minka jego w życiu.
A!
Tak. O kurwa, gdzie